Powiem Wam, że trochę inaczej wyobrażałam sobie ten film. Tak sobie wcześniej myślałam, że skoro między badaniem a wynikami są jakieś 2 tygodnie, to między nimi wstawię jakiś film ze zbiórką, że komuś tu razem pomożemy. Póki jeszcze, wiecie, mam widownię tutaj. Ale ja kompletnie teraz nie mam zasobów. Jak zaczynam czytać o tych zbiórkach jakichś różnych, to po prostu kończy się na tym, że ryczę, jakie ludzie mają przypadki. Od razu wszystko sobie przekładam na moje życie i chyba jestem w tym momencie życia, w tym miesiącu życia, może tygodniu, zbyt zestresowana chyba na takie rzeczy, więc dosyć egoistycznie, ale nie zrobię tego, co planowałam, a przynajmniej jeszcze nie zrobię. Myślałam, że między tym badaniem a ogłoszeniem wyników, jak w jakimś konkursie, wiecie, że będzie lepiej. Ale codziennie jest słabo. W sensie źle się czuję. Nie chodzi mi, że tylko psychicznie, ale po prostu fizycznie się źle czuję. Odczuwam ten ból w klatce piersiowej i on dosyć mocno niestety przypomina mi ten ból, wiecie, jeszcze sprzed chemii. No. No i próbowałam znaleźć jakieś trochę wręcz usprawiedliwienie tego, ale no najczęściej, jeśli się odczuwa taki ból już po leczeniu, to po prostu jest jakaś infekcja. Często po prostu boli wtedy jeszcze, wiecie, gardło, ma się katar, kaszel i tak dalej, ale mi nic kompletnie nie jest. No, słabo. Czasami jak ktoś zbyt duży wysiłek też ma w życiu, to może odczuwać takie bóle, ale no ja się nie przeciążam. Dlaczego mnie to boli? Powiedzcie mi dlaczego. Czy tam coś jest?
No, nie ukrywam, że jestem dosyć załamana i to czekanie, takie w niewiedzy, jest dosyć przytłaczające. I cały czas liczę oczywiście na to, że kolejny film to będzie w ogóle super, cieszymy się, świętujmy, ale wiecie, jakoś tak, no nie wiem, ciężko jest. Po prostu nie wyobrażam sobie, co zrobię, jeżeli to, wiecie, będzie znowu to samo. Bo już mówiłam wam wielokrotnie, że już jestem tak zmęczona tym leczeniem, a że no nie, no po prostu nie. Nawet nie chcę brać czegoś takiego pod uwagę. Nie chcę tego zaczynać od początku. Ale czemu mnie to tak boli? Jest jedna opcja i <laughs> ja naprawdę, ja tak bardzo w to wierzę. Kilka dziewczyn pisało, że po prostu po leczeniu, po chemioterapii czy po radioterapii przed okresem boli je te miejsce, gdzie kiedyś właśnie był guz. O matko, nie zdajecie sobie sprawy, jak ja na to liczę. No. Więc pozostaje mi czekać. Nawet mogłabym, wiecie, pojechać gdzieś na spacer czy coś, żeby wam coś nagrać, ale ja wtedy jestem tak pogrążona w myślach, że nawet nie chce mi się wyjmować aparatu czy telefonu, żeby coś tam gadać. No, stresuję się, powiem wam. I wiem, że no i też jestem w takim stanie, że kurczę, nie powinnam tak, powinnam właśnie teraz mieć taki czas spokojny. No ale nie mogę. Pewnie tak będzie do czasu, aż dostanę te wyniki i wtedy co dalej. Nie wiem, nie wiem, Boże, boję się, naprawdę się boję. No ale dobra. Pozostaje mi czekać. Myślę, że to było <laughs> dzisiaj na tyle.